Siemanko, z tej strony Koliz na was w kolejnym odcinku z serii PGR. Jest ze mną Michał.
Siemano widzowie.
Widzowie, ale mamy pewien problem, zobaczcie. Znaczy to jest problem, to mało powiedziane. Ta katastrofa, widzowie, pani Janina nawoziła śniegu. No był odwilż, zalało nam całe gospodarstwo, widzowie.
I oficjalnie postanowiliśmy, że Janina zakończy swoją przygodę na PGR-ze.
No i widzowie, tak rozmawialiśmy z Michałem, rozmawialiśmy i doszliśmy do takiej konkluzji, że po prostu chyba panią Janinę będzie trzeba wyrzucić, bo nie dość, że PGR jest cały zalany przez ten stok narciarski jej co chciała zrobić, to jeszcze, widzowie, Massey Ferguson zaginął. No.
I dwie przyczepy.
I
Nasze największe na gospodarstwie, które w ogóle mieliśmy.
widzowie, dwie przyczepy. I teraz pytanie, co my mamy z tym fantem robić? Nie wiem, jedziemy siać jak na razie. Jak na razie pojedziemy siać, widzowie, ale... No nie wiem, ja
Jak można być takim głupim jak ona, to powiem wam, że nie wiem.
jestem w silnych nerwach, widzowie, mam nadzieję, że to... No ale co? Tu już pani na nic nie zrobi, tak samo jak wisi mi milion za Poloneza. A Polonez teraz jest zalany.
Oj, to przecież ona ci nigdy tego nie odda.
No to niestety trzeba panią Ninę wydalić.
I nawet nie wiadomo, widzowie, gdzie ona jest, nie wiadomo, czy wróci. Wcześniej odebrała na chwilę ode mnie telefon, teraz to już w ogóle nie odbiera od nikogo telefonów. No my nic kompletnie nie wiemy.
Ona mówiła, że gdzieś niby, widzowie, na imprezie jest, no ale... Dobra, dajcie spokój.
Jakieś koleżanki, że miała iść do kościoła i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dajcie spokój, to dla mnie to jest, powiem wam...
Nie mamy tak samo teraz jakiegoś dobrego ciągnika pod siewy, bo jest tylko ten Ursus 1614.
O kur...
Tamtego Zetora to też sprawa się w ogóle nie wyjaśniła. Co, wiecie, co miał rozerwaną tą ośkę przednią.
No ta!
No jest ten case, widzowie, co Janina ukradła, tylko że no case'em kradzionym, no to tak trochę głupim trzeba być, żeby jeździć i to jeszcze koło tego gościa, <laughs> gdzie on był ukradziony.
Dajcie spokój.
Także nie wiem, czy tam kolor będzie zmieniany, czy coś.
Dajcie spokój, widzowie, no. Pani Nina w ostatnim czasie tyle rzeczy odpieprzyła, że no podjęliśmy decyzję, że po prostu trzeba ją stąd wydalić, no. Widzowie, niestety, no taka może drastyczna decyzja, ale dla nas najbardziej odpowiednia, no bo my nie możemy sobie pozwolić na ciągłe straty. No teraz z tym gospodarstwem tak, kiszonka to już będzie do wywalenia. Krowy się potopiły niektóre, widzowie, jałówki się potopiły.
No to musiało od wczoraj szybko, ale to ciekawi mnie też, jak szybko ten śnieg topniał, że to aż tak gwałtownie, wiesz, się zadziało wszystko.
Nie wiem, może ktoś z palnikiem stał i topił.
A może Janina tak robiła jeszcze? Może jeszcze to wyjdzie.
A może jeszcze to wyjdzie, że ona beczkami wodę przywoziła specjalnie.
Tak, specjalnie jeszcze.
No to powiem wam, różne rzeczy mogą wyjść, widzowie. Różne, różne. Dobra, ja wjeżdżam na pole, rozkładam. Dobra, teraz tak, cyk. Widzowie, ciach. I rozkładamy. Już Michał tu, widzowie, zobaczcie, elegancko podpiął. Tylko ja jeszcze muszę trzasnąć. Co, ty będziesz jechał tu od brzega?
Ja od razu zacznę tylko, no.
Dobra.
Czekaj. Ja podepnę to.
Nawozy też, widzowie, musimy czekać, bo z nawozami jest dosyć duży problem. Były, przyjechały, ale jednak się utopiły, bo gościo coś źle zrobił.
No, to już w ogóle, nie?
Na tą firmę od wypompowywania wody też musimy czekać, bo oni dopiero jutro rano będą.
O,
Coś ty narobił.
what the shit? Dobra, już teraz dobrze chyba.
Weź sobie zetką, poskładaj te zaczepy te.
Zetką? A.
No. No i dawaj jeszcze raz i jeszcze raz.
O, dobra. Już. Widzicie, widzowie, to kurde trochę technologii człowiek się zaczyna gubić.
I to technologii <laughs> w siewnikach z PGR-ów.
No. Troszkę, widzowie, luksusu i człowiek się zaczyna gubić. Poczekajcie, muszę sobie elegancko cofnąć. Oj, widzowie, widzowie, co u was słychać?
Gruba to ziarno bardzo. A nie ma tragedii.
Kiedy wy to, widzowie, oglądacie? Kiedy ja to publikuję? <laughs> Ja musiał zajrzeć.
Poniedziałek pewnie.
Nie, w poniedziałek.
No. Jak ja w niedzielę puszczę.
Poniedziałek. A, to widzowie, to wy poniedziałek, no to co, już tydzień zaczęliście? Ale to jest, czekajcie, to wy teraz będziecie oglądać to w poniedziałek 18. Aha, to jeszcze do świąt to 2 tygodnie. To jeszcze ten, dobra, to na spokojnie, widzowie, bo my mieliśmy taki zapas ostatnio, że to ten, ale teraz tak w miarę na bieżąco jest nagrywane, bo my to nagrywamy, widzowie, 13 marca, także no też w sumie wcześniej, ale nie aż tak bardzo. Ogólnie naprawiłem,
No tak środa i dopiero na ten tydzień się nagrywa, to tak jest słabo ogólnie w porównaniu do to, co było zazwyczaj.
no tak, ale przynajmniej wiesz, na bieżąco tak elegancko. Ale co chciałem, widzowie, powiedzieć, że mam już komputer naprawiony. No tam mówiłem już w odcinku z serii. Poczekaj, ja tu bym się przebił tak trochę może. A, o tutaj tylko.
Jak?
Przebiję się. O tak. Wiesz?
No to może i tak, tylko ciekawe, jak później będzie nam to wychodzić.
<laughs> Nie wiem, ja nierówno trochę to zrobiłem, ale dobra, trudno, niech już będzie.
Tak, bo zaraz będą ukosy, to trzeba będzie zawracać w środku pola.
Kurde, nierówno chyba. Dobra, już będę jechał, jak już pojechałem, to trudno. Ale widzowie, co chciałem wam powiedzieć, że no, tam wrzucałem posta na społeczność, że czy ktoś mi pomoże. To słuchajcie, no, nikt nie rozwiązał mojego problemu i tak powiem na przyszłość, jakby ktoś się zastanawiał, możliwe, że macie coś z ramami nie tak, bo u mnie było jakieś, że częstotliwości ram się poprzestawiały. I dlatego, widzowie, coś było nie teges, no bo tam jak wypisaliście, nie wiem, że komputer nie domaga czy coś, no to nie róbmy se jajec, widzowie. Znaczy chyba, żeby był zepsuty jakoś w jakiś sposób, no to wtedy.
No ale to z tym ramem tak dokładnie to co to było?
No, że coś tam podobno w częstotliwościach się, coś poprzestawiało, wiesz?
No jak samo się może poprzestawiać?
Że...
Czy ty wchodziłeś do biosu?
No, że nie, że jakaś aktualizacja Windowsa była i coś popierdzieliła, wiesz?
Nie wiem.
No ale Windowsie nie ustawiasz częstotliwości.
Wiesz, ale możliwe, że nawet było tak, że to od początku nie było dobrze ustawiane, bo ja pamiętam, że od początku mi ten coś było nie tak z tym kompem, wiesz? Jak ja go odebrałem.
Aha.
Tylko ja to tak zlewałem, zlewałem, wiesz.
Bo
Jakby mówiła, może się naprawi samo, a to by się należało od razu pojechać i wiesz, i to ogarnąć.
częstotliwości ty ustawiasz sobie, wiesz, przez BIOS wchodzisz i tam masz wszystkie częstotliwości na tych ramach, no nie? Tylko tam jak przestawiasz, to właśnie mogą być problemy.
No wiesz, może to było... No. Może od początku było coś nie tak, bo ja pamiętam, że od początku, wiesz, i mi wywalało z gier.
No ale teraz to się już robiło tak notorycznie.
No teraz to już się nasiliło.
No.
Ale na początku tak nie było chyba. Już ja też dokładnie pamiętam, ale wiem, że mnie na pewno wywalało też. A teraz, widzowie, jest luksio, nic się nie dzieje, nic nie wywala, nic nie crashuje. Od momentu, jak komputer już przywiozłem z tej naprawy, no to widzowie, ani razu mnie z żadnej gry nie skraszowało, więc cieszę się. To na pewno ułatwia pracę. No i mogę dużo filmów na raz renderować. No też jest spoko, jeszcze internet, żebym miał nówkę, no to już w ogóle by było super. No ale internet...
Już cały pakiet byś miał.
No, ale internet już niedługo, widzowie, bo niedługo będę się przeprowadzał, także będę miał lepszy internet.
Ogarnięty.
Kurde, tu słabo widać, gdzie jest sianek, gdzie nie. Jedzie pod to słońce.
No na tych powiem ci, że to właśnie tak średnio jest wygląda. Trzeba by było to robić z perspektywy tego, wiesz, tej trzeciej osoby.
No. Ciężko, ciężko. Ogólnie też, widzowie, czekam, bo Dodge'a postawiłem na wydech. Czekam już 3 miesiące, widzowie, aż będzie zrobiony wydeszek. Nie wiem, jak oglądacie ten film, to mam nadzieję, że już mam ogarnięte. Ale jak będzie ogarnięte, widzowie, to ja wam pokażę, zrobię na pewno vloga, bo ja chciałem vloga to już dla was nagrać już dawno temu, ale wiecie, 3 miesiące już jest wydech robiony, także widzowie, ciężko, ciężko nagrać dla was vloga.
<laughs> A widzowie pomyśli, kurwa, to co to za kombinacje są w tym wydechu, że 3 miesiące się robi.
Znaczy, no widzicie, widzowie, no taka sytuacja.
<laughs>
Ale co chciałem powiedzieć, jak zrobię wydech, znaczy jak zrobię, to nie ja robię, jak będzie zrobiony wydech już, widzowie, to wtedy nagram wam Q&A, ogólnie takiego vloga sobie pogadamy, no i pokażę wam te wydechy. No mam nadzieję, że będą zrobione. Że nie będzie w takim stanie, jak postawiłem, nie?
<laughs> Jak dobrze pójdzie, to nawet w tym roku, widzowie, to się pojawi.
<laughs> No nie, no kurde, mam nadzieję, że naprawdę.
<laughs> Ale tylko jak dobrze pójdzie.
Tylko jak dobrze pójdzie, widzowie, no. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dotrzymane słowo. Będzie zrobione, chociaż... No zobaczymy. Na pewno wam pokażę, widzowie, jak będzie to ogarnięte. Ty, szybko idzie tymi siewnikami robota.
No jak to takie siewniki, jak to są 6-metrówki, 12 metrów, jak na raz my lecimy, to
Szybko robota idzie.
Mój przejazd wjechałeś teraz?
A, ty jedziesz z tej strony.
No ja jadę, bo ja jadę cały czas przejazd przy przejeździe.
Dobra, dobra, to poczekaj, ja tutaj z tej strony polecę. O, zaraz się w nich połamę. Dobra. Jach.
No i widzowie tutaj, jeżeli chodzi o pola, no trochę tego jest do zasiania, ale to na dwa takie zestawy, no jakby nawet Janina umiała się jakkolwiek zachowywać i cokolwiek by była chętna do pomocy, no to by się mogli nawet zainwestować trzeci taki siewnik.
No i jest. Ja czekam, aż Janina to wróci.
Ale po co nam inwestować trzeci siewnik, jak nie mamy trzeciego pomagiera?
No właśnie. Widzowie, Janiny niestety nie ma. Nie wiem, gdzie ona jest. To jest pytanie.
Ja może zadzwonię na policję z tym Masejem.
Że co, że został skradziony?
No.
Nie, na razie, wiesz co, poczekaj jeszcze. Jak nie wróci, nie wiem, do wieczora załóżmy, to dzwonimy. Bo to wiesz, bo tu nie ma na co czekać.
Bo to nie można sobie, to co jaja jakieś po prostu.
Nie wróci do wieczora masę i trzeba dzwonić na policję, widzowie. My nie będziemy się pierdzielić, bo to pani Janina dała jakiemuś chłopowi, żeby odprowadził, tak? No to już dopiero.
Randomowemu gościowi dała po prostu na imprezie ciągnik, rozumiecie?
Obcemu chłopowi.
Drogi ciągnik. Z przyczepami, które też swoje kosztują.
Obcemu chłopowi dała ciągnik. No, pff. Abstrakcja po prostu, abstrakcja. Czekaj, jak my się tu miniemy? Ja powiedzieć, że zaraz będzie połowa pola zrobiona.
Nie wiem. Nie wiem, czy to połowa to już nie będzie zrobiona. Bo tam będziesz miał szerzej troszeczkę i tyle. No pół jest, myślę, że prawie pół jest zrobione.
No, to... Szybko idzie tymi siewnikami, ale to weź, człowieku, rób jak na głowie takie rzeczy. Gospodarstwo jest zalane, widzowie, Maseja nie ma, wszystko nam się wali na łeb.
Ale przynajmniej pogoda ładna.
Ale przynajmniej teraz pogoda ładna, to może kurde jakoś to nie wiem. Aj, szkoda gadać. Dobra, tu ja przyjeżdżam z tamtej strony teraz. Dobra, przyjedziemy z tej. Ty będziesz jechał tu, a od tej. Dobra, to ja pojadę od tamtego końca.
Ja no.
Pojadę od tamtego końca. To ogólnie, kurde, zobacz, jak ten czas zasuwa. Zaraz już jest kwiecień. Bo kwiecień to przeleci moment. Maj tak samo, a czerwiec no to już kurde wakacje, nie? To już w czerwcu to się nie chodzi.
Nie no, w czerwcu to już można liczyć 1 czerwca, no to już wakacje.
Znaczy, no ja na przykład to bo mogę wam się przyznać, widzowie, że no ja tak od czerwca to już nie chodziłem do szkoły. Chyba że musiałem coś poprawić, no to tam powiedzmy ten pierwszy tydzień czerwca jeszcze pochodziłem, a później nie. Do momentu ja nigdy, jak na przykład nauczyciele wystawili już oceny, czyli były oceny wystawione, no i ta była rada tam w szkole.
A zakończenie roku którego jest dnia? 20 któregoś pewnie, no nie?
20 któregoś, no.
Takie co idziesz na ten apel i to odbierasz te świadectwa.
Chyba tak. Ale ogólnie wystawienie ocen jest wcześniej, ta rada. Przecież bo oni muszą świadectwa porobić. Jak ktoś po radzie, no jak ktoś po radzie chodzi do szkoły, dla mnie to jest takie popieprzone, widzowie, jak wam ocen nie mogą zmienić nic.
No to ja wam zaraz powiem dokładnie w tym.
Ja nigdy po radzie nie chodziłem do szkoły już, że miałem wakacje. Tylko jak mi się chciało, widzowie, to czasami przyszedłem na zakończenie roku.
Nie no, przychodziłem, akurat na zakończenie roku przychodziłem, bo ja lubiłem to właśnie takie otwarcie wakacji, widzowie, bo zawsze się cieszyłem, nie? Więc kurde, ale ja pamiętam, jaki to był klimat. Jak się kończyło szkołę i te wakacje się otwierały. Wtedy człowiek czuł ten, no zapach tych wakacji, czuł te wakacje, nie? A teraz no to już tak no...
Do 23 już masz ten, wiesz, ten taki apel w piątek zakończenie.
Inaczej. Aha. No.
Czyli cały tydzień macie już to po wystawieniu, czyli no liczyć, że 15 już będziecie kończyć.
23. No to kurde, widzą.
Szkołę.
To 23 jest zakończenie roku?
Tak.
A to wcześnie.
No bo to w piątek ci wychodzi, 24 już masz oficjalnie pierwszy dzień tak jakby wakacji w sobotę, no nie?
No tak. Okej. No to widzowie, ogólnie no co, no już niedługo, naprawdę niedługo, bo ten marzec to co zostało tego marca, a kwiecień, maj, czerwiec, 3 miesiące, co to jest? Ja pierdzielę, jak to poleciało, ten, bo to już naprawdę poleci moment.
No.
Ale jajca, widzowie, no to... Kurde, my to...
Czyli 15 jest wystawienie, no ale tam będą chodzić jeszcze tydzień osoby, które się pewnie poprawiają, no to już jeszcze tydzień nie trzeba, no to 14, to 10.
No.
Odjąć weekendy całe nic praktycznie.
No my wakacji nie będziemy mieć, nie, raczej.
No. Czyli widzowie, tak już od 5 czerwca możecie nie chodzić do szkoły.
Michał, my musimy sobie tak.
Tak prosto matematyką.
Cały czerwiec, codziennie, napierdzielać od rana do wieczora, żeby mieć filmy na cały lipiec. I sobie cały miesiąc zrobić.
I wtedy to cały lipiec będziemy mieli wakacje.
I cały O.
Oj, to cały miesiąc nagrać, ale jest to możliwe.
Nie, to jest bez problemu, to jest do ogarnięcia. Tylko było trzeba...
Najprościej, widzowie, to by wyglądało tak, jakby robić odcinki bez żadnej fabuły, bez niczego, tylko takie, wiesz, siadasz, robisz coś w polu, wyłączasz nagrywanie i tyle, no nie?
No, tak.
No bo to nic nie trzeba szykować.
No to wiesz, to wtedy to bez problemu by to było.
I bez żadnych cięć, wiesz, renderowanie też cię praktycznie nie obchodzi wtedy obróbka.
No tak, tak, oczywiście, no ale...
I miniaturkę robisz byle jaką na polu, ani napisów nie dodajesz, ani nic i masz filmy.
No tak, no. Ale to...
Ale tak niestety, widzowie, to nie wygląda.
No niestety widzowie, no tutaj jest trochę szykowania. To wiecie, te odcinki czasami są... O skurwesyn.
Co?
Masz rurkę?
Jaką rurkę?
Paliwa zabrakło.
Czekaj, już tam jadę.
Da, weź podjedź, bo...
Ale to będzie ja będę miał mało znowu.
<laughs> Ale to chociaż żebym ja podlał go trochę.
<laughs>
Ja pierdzielę, zapomniałem zatankować, jak wyjeżdżałem. Kurde, no zapomniałem, weź tu podjedź, ogarniemy to. Dobra widzowie, Michał już jedzie przed... No rurką ogarniemy.
Tam jakiś traktor jedzie.
Co?
Ty, to ty byś może podjechał, ja ci spuszczę trochę i podjedź na gospodarstwo tą drogą.
To weź, czekaj. Weź, spróbuj tam. Weź tą rurkę przetegoć.
Dobra.
Widzowie już! Odpalamy. Ty!
I ogień.
To nasz masy z przyczepami!
Co?
Poczekaj, ja odpinam siewnik!
Gdzie?
Zobacz! Po prawej tam!
A, tam jest!
Poczekaj, ja spróbuję, bo ja widzowie mam mało paliwa. Dolaliśmy tylko troszkę.
Co za idiota jedzie po polu naszym i to zasianym kawałku.
Poczekaj, ja go spróbuję zatrzymać. Czy to Janina?
O co dochodzi? Czekaj, ja też to odczepiam.
Dawaj, odczepię, jedziemy.
Kto normalny by jechał po polu i by...
Śledzimy go, czy zatrzymywać od razu?
Ciekawe, będzie on ale po sianym polu pojechał. To chłop czy baba, kto to jest?
Ty, to baba, to nie Janina? Jak to chyba Janina, ty.
No dużo takich głupich ludzi nie ma, że po sianym polu czyimś jadą, jak tam jest droga polna zaraz.
Zaraz będzie awantura. Dawaj, Michał, na gospodarstwo, bo mamy jej przekazać tą informację, że ona spieprza, nie?
Jadę, jadę, jadę. No, oficjalnie już tak.
Że oficjalnie wygina, widzowie. My nie mamy, widzowie, siły. Naprawdę nie mamy siły. Mówimy to wam prosto z serduszka, widzowie, że nie mamy siły już. Z panią Ino się użerać.
I to patrz jak zapierdziela, dobrze nic nie... Ale nie jest porysowane, nic nie jest uszkodzone, to jest dziwne.
No to jest bardzo dziwne. Zaraz wiesz, znaczy jak jedzie to najważniejsze, że działa. Najważniejsze, ale zobaczymy. Ale ona jedzie jakoś ślaczkiem, ty. Coś mi tu nie gra.
Bo no jeszcze może po imprezie jest, wiesz, wcięta.
Ślaczkiem zapierdziela. Oj, Janina, Janina. Co to z tobą będzie? Będzie Hiroshima. Zobacz. Jedzie, jedzie do nas. Tylko jak to jej powiedzieć? Po prostu wprost, nie? Że wydalamy ją.
No tak, ostro od razu.
Od razu. Tam bez żadnego...
Tak.
Nie będzie żadnych wytłumaczeń, przepraszanek, nic. Bo to już wiesz, to już jest tego wszystkiego za wiele. Niech wygina i koniec.
Ale patrz, że ona odnalazła jakiegoś randomowego gościa.
O. I to pokazuje, że mógł wyprzedzać chyba.
<laughs>
O, przywaliła w ten. Ona tam się czai. Nie wjeżdżaj tu! Nie wjeżdżaj! Stój!
Nie wjeżdżaj, patrz ile wody jest.
Stój!
Stój tu, e!
Stój!
Stój!
Hej, co wy?
Wysiądź!
Czekaj, ja
Wysiądź!
Wysiądź.
muszę odparkować.
Ała! Nie po palcach.
Wysiądź! Nie, Michał, to naprawdę, to są jakieś jaja?
Ja. Ona wody nie widzi, ona jakaś upośledzona jest.
Wysiadaj! Wysiadaj! Ty dzibil, ty! Teraz tak.
Chłopaki, ale w ogóle zauważyliście?
Zapraszamy tutaj panią Janinę. Tu z wody wyjdźmy.
Ja pierdzie, czekajcie, ja muszę coś opowiedzieć, dobra?
Tutaj!
Mhm.
Czekaj, tylko chcę coś powiedzieć. Ja nie mogę, no. Powiem wam, musiałam ruszyć w balet. Przepraszam was, że się nie odzywałam tyle czasu, ale ja po prostu pojechałam, no bo musiałam uświętować ten biznes, ten świetny, ale wiesz co?
Znaczy... Znaczy...
Kurczę, to był naprawdę dobry pomysł, ale ja się nie spodziewałam.
Ale jaki biznes?
Co?
Jaki biznes?
Jaki biznes?
No chciałam wam oddać te pieniądze i w ogóle. No i zrobiłam stok narciarski. Dzieciaki mi pomogli, przychodzili ludzie, były bilety. Tylko jeszcze zapomniałam za to pieniądze brać. Dopiero miało być oficjalne otwarcie teraz, w tym tygodniu.
Mhm.
No ale chciałam do tego wszystkiego najpierw jeszcze...
No to jaki biznes, jak pani nic nie zarobiła?
Co?
No to gdzie tu jest biznes?
Nie, bo to było promocyjne, a chciałam zacząć zarabiać, bo miałam taki pomysł, że tu zrobię lodowisko po całości. I wiecie, zaczęłam tutaj, wynajęłam sobie znajomego, on ma beczkowóz i woził, kurczę, z rzeki wodę tutaj.
O, jaki świetny plan.
I on mi tak doradził, że właśnie ten, i to miało
Co?
No?
zamarznąć, ale nie wiem. A, i w ogóle widzieliście?
Tak coś mi się, Michał, wydawało, że to tyle wody by się nie zrobiło z tego.
Chodźcie, pokażę wam. Tylko gadałam już z takim hydraulikiem znajomym i on mówił, że na spokojnie tutaj uszczelnimy te drzwi, tutaj założymy sobie ogrzewanie takie podłogowe i tu będziemy mogli zrobić sobie w tej części stodoły saunarię może jakąś, coś w tym stylu, basen grzany,
Znaczy, to ja teraz pani Janinie coś powiem.
A na cholerę tu jest metr wody do lodowiska, przecież to wystarczy 30 centymetrów.
a wiecie co? A w tym zrobimy, słuchajcie,
Ja powiem tylko coś Janinie.
nie, a tutaj zrobimy sobie,
O kurde, zboże nawet!
Pani nie sprzedała tego zboża tak jak panią wysyłaliśmy do końca?
tak, bo to jest wyspa.
Toż to miało być sprzedane!
Nie, bo ja wiem, ale chłopaki, tutaj będzie strefa relaks, tu będą żółwie i
Przecież to...
Dobra, Michał, to już chyba
one też muszą coś
Nie,
czas.
jeść, to będzie
Pani
dobra, mówmy to, koniec.
wyspa.
Janino, my mamy dla pani Janiny informację. Pani Janina opuszcza to gospodarstwo i już nie wraca tu.
Nigdy w życiu.
Do widzenia, żegnamy się z panią Janiną. My mamy pani Janiny
No a co z biznesem?
Tam jest brama.
dosyć.
Tam jest brama.
Do widzenia.
A co z żółwiami? Ja już żółwie zamówiłam.
Ale my mamy pani Janiny dosyć.
Nie interesują nas jakieś żółwie. Żółwie nie przetrwają w takiej wodzie,
Koniec.
Chłopaki!
wszystko zaraz będzie wsiąkać.
Decet.
Ale o 18 hydraulik miał przyjechać to ogrzewanie zakładać.
Koniec. Do widzenia.
A, tylko mi pieniędzy zabrakło, bo ja na tą wodę wydałam
Żegnamy!
40 tysięcy na tą wodę wydałam.
Gdzie pan?
Żegnamy panią Janinę. Tam jest brama.
Chłopaki, za tego hydraulika tylko bym chciała, żebyście wy zapłacili, bo ja wam oddam, jak
Nie będzie żadnego
Paszą won!
biznes się...
hydraulika, nie będzie żadnych żółwi, żadnego lodowiska, nic.
Dobra, tam jest brama, raz.
To jest gospodarstwo, a nie jakiś...
Chłopaki, nie martwcie się, jeszcze mrozy powrócą!
Zniszczyła nam pani Janina gospodarstwo i zniszczyła pani Janina nam psychikę.
Jeszcze mrozy powrócą, to zamarznie!
Tak, zamarznie wszystko, to już te maszyny będą do wywalenia, jak tu mróz złapie.
Zniszczyła pani Janina nam psychikę oraz gospodarstwo. Wszystkie maszyny są do wyrzucenia. Kiszonka jest do wyrzucenia. Żegnamy panią Janinę.
Belki od dołu, zboże jeszcze się okazało, że jest w środku.
Jak pani Janiny u nas nie było, to było wszystko w porządku.
Chłopaki, a jakbyśmy... No dobra. Ale spokojnie, ma plan B. Jeżeli nie uda się stok, no bo śnieg się stopił w sumie, nie uda się lodowisko, saunaria i spa, to możemy zrobić tu komercję.
Nie no, nie wytrzymam zaraz. Ale czy my coś niejasno Czy coś było niejasno powiedziane?
Puścimy tu ryby, szczupaki, sumy.
Pytam się, czy coś niejasno było powiedziane? Tam jest brama!
Jeżeli wolisz karpie, możemy puścić karpie.
Tam jest brama, powiedziałem!
Ale jakie karpie, jakie w ogóle jako komercje? No tu nie będzie żadnych ryb.
A ja czytałam na internecie, że karasie jedzą gówno nawet, więc możemy tą kukurydzą ich karmić.
Nie no, Michał, ja już nie mam siły.
A pierdziele, ja nie wytrzymam też, ja po prostu już...
Paszą wodę. Tam jest brama, pani Nino. My mamy dosyć nerwów. Mamy dosyć nerwów, naprawdę. Co pani Nina nam tu odpieprzyła?
To ja
Tak coś czułem, że tu beczkami była woda włożona.
przełożę hydraulika na jutro, jak będziesz miał lepszy humor, dobra?
Nie przełoży nic, nie przełoży, bo pani Janina tu nie przychodzi już.
Nie będzie pani tutaj maszyny pokazywać, rozumie to pani, czy nie rozumie pani dalej?
A mogę wziąć jednego Ursusa?
Nie.
Paszą won! I nie przyjeżdża do nas, nie przychodzi do nas już.
Czemu?
Koniec znajomości nawet.
Co pomogliśmy? Koniec znajomości. Co pomogliśmy, to pomogliśmy. Ale ile my straciliśmy na tym psychiki i pieniędzy, to tylko my wiemy.
Tak. Poszła?
Oddawaj ciągnik! Oddawaj ciągnik!
Co ona robi?
Draniu, oddaj ciągnik!
O, wrócę później, chłopaki!
Michał, ukradła ciągnik.
Nie! Jadę Passatem za nią.
No nie no. Jedź szybko. No widzowie, to przychodzi ludzkie pojęcie. No naprawdę, no to ja wszystko rozumiem.
Masz, jedź, ty!
Daj, ja pojadę.
Masz, się szybko złapiesz zaraz.
Daj. Widzowie.
Ja tu będę czekał.
Pościg. No to no nie, no to już to są jakieś jaja. Gdzie ona spieprzyła? Ja pierdzielę, no to... Koniec znajomości z panią Janiną. W prawo pewnie. Jedziemy w prawo. Pastuszek się ślizga, widzowie. O, pastuszek się ślizga. To ja na pewno dogonię ją. Ona mogła i polami gdzieś pojechać.
Widzisz ją?
Nie widzę. Nie widzę nigdzie, jadę w tą stronę. Będę się rozglądał i po polach, wiesz?
Ja Rodo mogła takim traktorem to wszędzie wjechać.
Wszędzie mogła wjechać.
Byli po zabawie.
Ty, no nie widać jej tu. Próbuję jeszcze podjechać tam dalej trochę. No nie widać nigdzie. To słuchaj, to mamy pociągnik, ale powiedziała, że jutro wróci niby. Ona sobie nic z tego chyba nie zrobiła, co ja powiedziałem.
Ona ma swoje plany cały czas dalej.
Ja pierdzielę, widzowie.
Ona sobie nic z tego nie robi. W ogóle ona sobie nic z tego nie robi po prostu.
No ja nie wiem, ja już naprawdę nie wiem, widzowie, co by mamy z tą Janiną robić. Znaczy z Janiną, co? Widzowie, ten odcinek zakończył jakby karierę Janiny na naszym gospodarstwie. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, bo naprawdę, ile tu biedy zostało narobione, no to... A zresztą co ja wam mam opowiadać, jak wy sami widzicie, że do chłopa się wpieprzyłem. No, zobaczymy, czy Janina wróci, czy nie. No i nie wiem co dalej. No jak coś, jak nie wróci, ukradnie ciągnik, to będzie trzeba zadzwonić po policję, nie? Niestety. Trzymajcie się.
Dobrze, że jest Ursus zamiast Maseja, to już chociaż taki plus.
Dobrze, no. Dobrze. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.